Witam w tym nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić związek lub status związku na Facebooku. Zatem oczywiście pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest otwarcie aplikacji Facebook. W tej sytuacji wykonuję to z aplikacji na iPhone. Jednak w zasadzie dla Androida jest to niemal identyczne. Jedynie różnica polega na tym, że przykładowo tutaj na iPhone'ie musimy przesunąć ekran, aż ukaże się ten pasek na dole, gdzie znajdują się wszystkie ikony: Start, Znajomi, Facebook Watch, Marketplace, powiadomienia oraz nasze zdjęcie profilowe. Różnica polega na tym, że na Androidzie, jeśli tam jesteście, tabelka zamiast pojawiać się na dole, pojawi się na górze i jedyne, co musimy zrobić, to dotknąć tuż na dole po prawej stronie, gdzie są te trzy kreski lub bezpośrednio nasze zdjęcie profilowe i zobaczymy następujące informacje. U mnie to wygląda tak. Gdy jesteśmy w tej sekcji, pojawia się cała konfiguracja. Musimy przejść do profilu, więc klikamy na nasze imię. Gdy już tam jesteśmy, zobaczymy profil, zdjęcie w tle i T P traki tam, ale pojawi się opcja edytowania profilu. Gdy tutaj przeczytamy, pojawi się nasz awatar, nasze zdjęcie i T P i T P, ale jeśli przewiniemy w dół, pojawi się sytuacja uczuciowa w sekcji szczegółów. Pamiętaj, że jedyna różnica na Androidzie to belka na górze. Poza tym interfejs wygląda tak samo, także w sekcji sytuacji uczuciowej. Więc gdy już to przeczytamy, pojawią się tutaj informacje o tym, gdzie studiowaliśmy i tak dalej, ale również pojawi się sytuacja uczuciowa i sekcja dodaj swoją sytuację uczuciową. E, tutaj możemy wybrać, jaka jest nasza obecna sytuacja i jeśli chcemy, możemy zaznaczyć, że jesteśmy w związku, a następnie po prostu to zapisać, co spowoduje, że pojawi się to na naszym profilu. Ale jeśli chcemy konkretnie dodać osobę, to wchodzimy tutaj do sekcji partnera i możemy wyszukać naszego partnera i dodać go bezpośrednio tam. Wtedy można wpisać dowolne imię i po prostu osoba się pojawi, a kiedy to zrobimy, osoba zostanie dodana i powiadomienie również pojawi się u niej. W tym przypadku tutaj jest napisane od... To jest po to, aby wiedzieć, od jak dawna jesteśmy w związku z tą osobą. Pozwala nam to ustawić tylko od określonego roku, nie od konkretnego miesiąca i jeśli chcemy, możemy również w przypadku, gdy już to mamy i chcemy to usunąć, po prostu możemy wybrać dowolną z innych opcji, a jeśli chcemy, aby to pojawiło się tylko na naszym profilu, ale nie generowało publikacji ani niczego w tym stylu, możemy kliknąć w prawym górnym rogu, gdzie jest napisane publiczność, gdzie jest napisane twoi znajomi z Facebooka lub tylko ja. I w ten sposób pojawi się to tylko na twoim profilu, ale nie zostanie wygenerowana żadna publikacja, w której ludzie mogą polubić i tego typu rzeczy, tylko zostanie to odzwierciedlone na twoim profilu i na profilu osoby, którą ustawiłeś jako swojego partnera. I to w zasadzie wszystko. W ten sposób możecie przypisać status związku na Facebooku zarówno na urządzeniach iPhone, jak i na Androidzie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć.